Dzisiaj Jezus do nas mówi o dobrach materialnych, żeby nie pokładać w nich ufności, ale w Bogu samym. Same te dobra nie są złe, ale pożądliwość tych dóbr. Taką nieraz człowiek ma pożądliwość nienasyconą, to ta pożądliwość już może do serca człowieka wejść i niszczyć życie człowieka. Zobaczmy, ludzie bogaci jeszcze więcej pożądają, jeszcze więcej chcą mieć. I człowiekowi nigdy nie jest za mało. Dlaczego? Bo serce człowieka może tylko zaspokoić nieskończoność. Może zaspokoić tylko Bóg. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I powiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze, pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra na długie lata złożone, odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Moi drodzy, dzisiaj Jezus, który jest samą dobrocią i miłosierdziem, pragnie naszej radości, szczęścia doczesnego i wiecznego. Dzisiaj Jezus do nas mówi o dobrach materialnych, żeby nie pokładać w nich ufności, ale w Bogu samym. A dobra materialne jedynie korzysta z nich na chwałę Bożą. Bo jeżeli dobra materialne, pieniądze stają się najważniejsze w życiu człowieka, to Jezus mówi, tak właśnie się dzieje, jak z tym człowiekiem z Ewangelii, który skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga.
W drugim czytaniu święty Paweł do nas pisze: jeżeli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Zadajcie więc śmierć temu, co przyziemne w członkach waszych, nieczystości, złej żądzy, chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem. Przyoblekliście nowego człowieka, Bóg chce, abyście byli nowymi ludźmi, na wzór i obraz i podobieństwo Jezusa Chrystusa, żebyśmy tego starego człowieka, człowieka nieczystości, pożądliwości, zła odrzucili, umartwili przez modlitwę, przez życie Słowem Bożym, a przyoblekli nowego człowieka, który żyje w Chrystusie i z Chrystusem i przez Chrystusa, pełen miłości do Boga. Moi drodzy, o, o tych sprawach, o których mówię, Jezus mówi również w Ewangelii, w innym miejscu. Otóż mówi, że Królestwo Boże jest podobne do człowieka, który gromadził piękne perły. Już miał piękne perły. I był taki dzień, że spotkał jedną największą perłę, najwspanialszą. I Jezus mówi, sprzedał wszystkie te, miał, które miał perły i kupił tą jedną. Moi drodzy, co to oznacza? Właśnie te małe perły to są jakieś dobra, coś, co może się przywiązujemy, co pragniemy, to jakieś dobra ziemskie, materialne. A tą największą perłą jest sam Bóg. Ta największą perłą jest miłość Boga. I wreszcie nasza miłość do Boga. To jest największy skarb, jaki człowiek może posiadać. Wejść w relację z Bogiem, człowiek się czuje spełniony, szczęśliwy, kochany. Jezus mówi, On te wszystkie inne perły zostawił, wybrał tą największą, wybrał samego Boga, służbę Jemu. Miłość do Boga. I tą miłość przyjął do serca. W innym miejscu Jezus też mówi o tych dobrach, o troskach, pożądliwościach dóbr tego świata. Mówi w przypowieści o ziarnie. Jezus powiedział, siewca wyszedł siać ziarno. Jedno z nich padło między ciernie. I ciernie wyrosły, zagłuszyły to ziarno, tak że to ziarno już nie mogło wydać owocu. Jezus później tłumaczy, że te ciernie, chwasty, to jest ułuda, to jest troska o dobra tego świata.
Jeżeli zbytnio wagę do tego przykładamy, jeżeli ciągle tylko właśnie szukamy tych dóbr materialnych i tu szukamy szczęścia, spełnienia swojego życia, to miłość do Boga, Słowo Boże w naszym sercu gaśnie. Człowiek, który stawia sobie za cel zdobycie tych spraw materialnych, dóbr materialnych, z czasem o Bogu może zapomnieć. A później powie, że Boga nie ma, albo nie ma czasu, żeby posłuchać, co Bóg mówi. Nie ma czasu wziąć różańca do ręki, nie ma czasu wziąć Pisma Świętego, przeczytać. No nie ma czasu, jak ja to mam robić, przecież nie mam czasu. Dobrze, ale co dla ciebie jest najważniejsze, za czym ty się uganiasz, czego ty, co ty gonisz, tak? Ciągle może taki człowiek być zajęty dobrami materialnymi. Kochani, o tym też mówi, pięknie tam wyjaśnia święty Jan od Krzyża. Chcę zacytować tu kilka zdań z jego dzieła Droga na górę Karmel. I święty Jan od Krzyża pisze, że same dobra materialne nie są złe, one są dobre. One są dane od Boga dla nas, żebyśmy z nich korzystali. No ktoś ma rodzinę, dzieci, trzeba mieć dom, samochód, no pracę. To wszystko jest od Boga dane. Teraz płody roli będziemy zbierać. To jest błogosławieństwo od Boga i za to Bogu trzeba dziękować. Ale święty Jan pisze, że same te dobra nie są złe, ale pożądliwość tych dóbr. Taką nieraz człowiek ma pożądliwość nienasyconą, to ta pożądliwość już może do serca człowieka wejść i niszczyć życie człowieka. I święty Jan od Krzyża pisze tak, mówi o Dawidzie ze Starego Testamentu. Dawid powiedział: ja jestem biedny od dzieciństwa. Nazywa się biednym, choć jest rzeczą znaną, że był bogaty. Nie przywiązując się jednak wolą do bogactw, był w rzeczywistości jak prawdziwy ubogi. Dlatego to ogołocenie nazywamy nocą dla duszy, bo nie ma tu mowy o istotnym braku rzeczy. Sam ich brak bowiem nie ogołaca duszy, jeśli ona w dalszym ciągu ich pożąda. No więc właśnie, sam brak rzeczy materialnych, sama bieda też nie prowadzi do Boga i nie oczyszcza duszy, bo tam może być ciągle pożądliwość tych rzeczy materialnych. Wyzbycie się upodobań i pożądania rzeczy tego świata czyni duszę swobodną i ogołoconą, choćby wiele posiadała.
Same bowiem rzeczy tego świata duszy nie zajmują i szkody jej nie wyrządzają, gdyż same w nią nie wnikają, lecz szkodzi pragnienie ich i pożądanie, które w niej trwa. No więc właśnie, kochani, same te rzeczy tego świata, dom czy inne rzeczy, pieniądze do serca człowieka nie wejdą. Ale pożądliwość tych rzeczy może w człowieku w sercu być. I wyzbycie się upodobań i pożądania rzeczy tego świata czyni duszę swobodną i ogołoconą. Kochani, jak to się dzieje? No jeżeli ktoś nie modli się w ogóle, nie czyta Słowa Bożego, nie słucha Słowa Bożego, Jezusa, no to z czasem może tak być, że może koncentrować swoje życie na dobrach tego świata i jego serce jest zajęte pożądliwością, zdobywaniem coraz więcej, coraz więcej. Zobaczmy, ludzie bogaci jeszcze więcej pożądają, jeszcze więcej chcą mieć. I człowiekowi nigdy nie jest za mało. Dlaczego? Bo serce człowieka może tylko zaspokoić nieskończoność, może zaspokoić tylko Bóg, miłość Boga. Nic innego nie zaspokoi serce człowieka. Zawsze człowiekowi będzie, będzie mało. Kochani, a właśnie, jeżeli człowiek modli się, ma czas na modlitwę, na słuchanie Słowa Bożego, Pisma Świętego, rozmawia o tym, to chociażby miał duże jakieś tam majętności, to, to serce jest oddane Bogu. I wszystko się porządkuje, kochani. Jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystkie inne rzeczy są na właściwym miejscu. Tu nie o to chodzi, żeby nic nie posiadać i być biednym. No tak, może są niektórzy takie powołanie mają, czy zakonnicy, ale chodzi o to, żeby Bóg był na pierwszym miejscu. Jeżeli jest modlitwa, jest Pismo Święte, Słowo Boże, to wszystkie inne rzeczy są na właściwym miejscu. I wtedy można te rzeczy posiadać, mieć, ale serce mieć dla Boga, serce mieć czyste. No i wtedy umieć się dzielić też tym, co się posiada, umieć zauważyć drugiego człowieka, w sercu mieć miłość do Boga, do drugiego człowieka. Ale jak nie ma relacji z Bogiem, nie ma modlitwy, no to z czasem, z czasem może tak być, że serce tylko będzie zajęte tą pożądliwością i wtedy to jest nieszczęście dla człowieka, dla takiej rodziny też, bo tam, gdzie nie ma miłości, nie ma Boga, to nawet gdyby ktoś wszystko miał, pałace, to taki dom jest zimny, chłodny, tam się człowiek źle czuje.
Jeżeli zatem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Zadajcie śmierć temu, co przyziemne w waszych członkach, nieczystości, złej żądzy, chciwości, pożądliwości, bo ona jest bałwochwalstwem. Maryjo, pomóż nam, abyśmy stawali się nowymi ludźmi, ludźmi według Jezusa Chrystusa, według serca Jezusa, którzy niosą już poranek nowej cywilizacji, cywilizacji miłości, cywilizacji chrześcijańskiej.